Polskie firmy rodzinne od lat czekają na rozwiązania, które umożliwią sukcesję biznesu. Umożliwią przede wszystkim transfer firmy i majątku zgromadzonego w ostatnich latach do kolejnych pokoleń. Dlaczego to jest takie istotne? Ponieważ średni czas istnienia firmy rodzinnej, jak wskazują badania, wynosi około 24 lat. Czyli wszystkie firmy, które powstały na przełomie lat 80. i 90. XX wieku, powinny być w procesie sukcesji, a przynajmniej ten proces powinien być bardzo zaawansowany. Jednak takich firm jest niewiele. Większość z nich myśli dopiero o tym, w jaki sposób przekazać władzę, majątek kolejnym pokoleniom. Niestety to myślenie często ogranicza się właśnie do sukcesji biznesu, czyli jak przekazać ten majątek kolejnemu pokoleniu. Jedynym instrumentem, który pozwala budować firmę na pokolenia, jest fundacja rodzinna. Ona właśnie zabezpiecza majątek taki, który może służyć kolejnym pokoleniom, nie tylko według dzisiejszej wartości, ale także zwiększony, pomnożony właśnie w wyniku działań w ramach fundacji rodzinnej. Dlaczego tak istotna jest fundacja rodzinna? Po pierwsze, jest to bezudziałowa osoba prawna, czyli nie jest własnością jednej czy też kilku osób z rodziny ten majątek zgromadzony przez tą rodzinę. Niemożliwa jest zatem na przykład egzekucja w sytuacji, gdy fundator lub beneficjent ma jakichkolwiek wierzycieli. Nie można zająć majątku firmowego, nie można go sprzedać, nie ma także możliwości, aby sprzedaż dotyczyła części udziałów firmy rodzinnej, na przykład na rzecz konkurencji. A pamiętajmy, że w kolejnych pokoleniach te więzi rodzinne istniejące zwłaszcza pomiędzy założycielami czy też ich dziećmi będą ulegały rozluźnieniu. Przedsiębiorstwo kuzynów, zwłaszcza w drugim, trzecim, czwartym pokoleniu, to nie jest to samo przedsiębiorstwo, które funkcjonuje dzisiaj, gdzie ten związek nawet między rodzeństwem jest dość ścisły. Fundacja umożliwia zatem zabezpieczenie tego majątku tak, żeby nie uległ on rozdrobnieniu, tak aby mógł służyć kolejnym pokoleniom. Będę jeszcze o tym mówił, ale także wyłącza klasyczne prawo spadkowe. Co jest także istotne, fundacja rodzinna umożliwia również rozmnażanie tego majątku, powiększanie tego zasobu majątkowego, tak aby kolejne pokolenia mogły z niego służyć.
Tutaj trzeba podkreślić, że polskie regulacje w sprawie fundacji rodzinnych bardzo ograniczają prawo do zachowku. Jest to bardzo istotne, ponieważ prawo spadkowe, to które mamy od wielu, wielu lat, zawsze przyznaje spadkobiercom przynajmniej 50% tego, co by normalnie należało się z dziedziczenia ustawowego. Czyli 50% to jest właśnie ten zachowek, który, jak to mówimy, należy się bez względu na dyspozycję spadkodawcy. Jednak statut fundacji może inaczej uregulować uzyskanie statutu beneficjenta, a tym samym praw do jakichś świadczeń z fundacji, nie tylko praw do majątku, ale takich świadczeń jak na przykład pokrycie kosztów kształcenia, edukacji, czy też ewentualnie różnych wydatków związanych z ochroną zdrowia. W statucie możemy nawet określić, kto będzie beneficjentem, na jakich zasadach i nowe regulacje ograniczają to prawo do zachowku. Między innymi zmniejszają jego wartość albo pozwalają na rozłożenie na raty przez sąd na 5 albo nawet 10 lat. Co jest także istotne, po założeniu fundacji rodzinnej prawo do zachowku wygaśnie po upływie 10 lat od transferu majątku do takiej właśnie fundacji. To jest o tyle istotne, że wtedy właśnie fundator, a w przyszłości uprawnieni beneficjenci będą decydować, kto stanie się takim beneficjentem i jakie prawa będą mu przysługiwały. Jest to bardzo istotne w tym kontekście, że nasze przepisy ustawy o fundacjach rodzinnych są w wielu sytuacjach korzystniejsze niż regulacje w innych państwach, gdzie takie fundacje istnieją. Jednak najbardziej korzystne regulacje, nawet tak jak mówię, o wiele bardziej korzystne niż w przypadku fundacji zagranicznych położonych na terenie państw Unii Europejskiej, dotyczą regulacji podatkowych. Tak naprawdę założenie i funkcjonowanie takiej fundacji będzie neutralne podatkowo. Przede wszystkim wkłady do tej fundacji będą nieopodatkowane, czyli możemy spokojnie przenieść udziały, akcje, nieruchomości, rzeczy ruchome do fundacji, która właśnie będzie miała tą substancję majątkową. Jednocześnie fundacja będzie mogła prowadzić działalność gospodarczą w pewnym zakresie określonym w ustawie, która to działalność będzie korzystała ze zwolnienia podatkowego. To określenie tej dozwolonej działalności gospodarczej jest dość szerokie. Po pierwsze dotyczy zbywania mienia, o ile to mienie nie zostało nabyte wyłącznie w celu dalszego zbycia, czyli nie możemy handlować samochodami, bo w tym momencie będzie to opodatkowane, ale jeżeli fundacja nabędzie na przykład samochód kolekcjonerski i po jakimś czasie go sprzeda, żaden podatek dochodowy nie zostanie zapłacony.
Fundacja nie będzie również płaciła podatku dochodowego od najmu, dzierżawy lub udostępniania mienia do korzystania na innej podstawie, np. umowy leasingu. Tym samym nie będziemy płacić podatku od wynajmu mieszkań, tak jak to ma miejsce od 1 stycznia 2023 roku, gdzie nie możemy amortyzować wartości mieszkań, a tym samym płacimy albo podatek dochodowy na zasadach ogólnych, czy też podatek zryczałtowany. W tym przypadku fundacja będzie zwolniona od podatku dochodowego. Fundacja będzie mogła również przystępować do spółek handlowych, funduszy inwestycyjnych, spółdzielni i innych podmiotów o podobnym charakterze, które mają siedzibę w kraju lub za granicą. A to oznacza również, że w przypadku sprzedania tego typu praw, udziałów, jednostek uczestnictwa, chociażby w funduszach, nie wystąpi podatek dochodowy. Fundacja będzie mogła właśnie zbywać tego typu prawa, nawet jeżeli one zostały nabyte tylko i wyłącznie w celu zbycia. Inaczej mówiąc, fundacja, która nabywa akcje notowane na giełdzie papierów wartościowych, nie wykaże dochodu do opodatkowania w momencie zbycia tych akcji. Ano właśnie dlatego, że celem fundacji jest pomnażanie majątku rodzinnego, pomnażanie neutralnie tego majątku, tak aby nie obciążać podatkiem dochodowym. Co ciekawe, fundacja będzie mogła również udzielać pożyczki spółkom kapitałowym, w których jest zaangażowana bezpośrednio, spółkom osobowym, w którym posiada określone prawa, a także beneficjentom. Od odsetek, które otrzyma fundacja z tytułu takich pożyczek, nie zapłaci podatku dochodowego. Będzie także mogła obracać zagranicznymi środkami płatniczymi różnego rodzaju, czyli dokonywać także inwestycji kapitałowych, które będą również zwolnione z opodatkowania podatkiem dochodowym. Oczywiście fundacja także będzie mogła prowadzić działalność rolną i leśną i jest zwolniona z wszystkich tego typu dochodów, o których powiedziałem przed chwilą. To oznacza, że tak naprawdę to opodatkowanie, które występuje dopiero na etapie wypłaty beneficjentom, jest bardzo niskie w stosunku do tradycyjnego opodatkowania podatkami dochodowymi. Generalnie rzecz biorąc, w momencie wypłaty środków majątkowych lub innego świadczenia na rzecz beneficjentów, fundacja pobierze podatek dochodowy od osób prawnych w wysokości 15%, ale członkowie najbliższej rodziny nie zapłacą już żadnego innego podatku dochodowego, na przykład podatku dochodowego od osób fizycznych. W związku z powyższym efektywne opodatkowanie, nawet w przypadku takich transferów jak dywidendy, jest niższe niż w przypadku klasycznego działania.
No bo wypłacając dywidendę ze spółki kapitałowej musimy normalnie zapłacić 19%, a na przykład zbywając udziały oprócz 19% podatku musimy także zapłacić 4% daninę solidarnościową dla dochodów powyżej 1 000 000 złotych. Tymczasem, kiedy fundacja otrzymuje taką dywidendę, nie uiszcza żadnego podatku, kiedy zbywa udziały lub akcje, nie uiszcza żadnego podatku, a w momencie wypłaty środków pieniężnych do najbliższych członków rodziny, dla fundatora, beneficjentów, podatek jest 15%, podatek dochodowy od osób prawnych. Mamy zatem do czynienia z bardzo ciekawym wehikułem inwestycyjnym, optymalnym podatkowo, choć oczywiście nie jest głównym celem fundacji to, aby inwestować bez podatku, ale właśnie te inwestycje, które mają służyć pomnażaniu majątku dla przyszłych pokoleń, są zwolnione z opodatkowania do momentu wypłaty tych dochodów na rzecz beneficjentów lub innych uprawnionych podmiotów. Zatem należy o tym pamiętać, że nawet kiedy mamy pomysł, aby zbyć przedsiębiorstwo rodzinne, zbyć udziały i akcje, to fundacja będzie atrakcyjna przynajmniej z dwóch przyczyn. Po pierwsze, niższe, a tak naprawdę zerowe opodatkowanie, jeżeli ten dochód zostanie zatrzymany w fundacji rodzinnej, a po drugie, ten dochód zostanie właśnie ulokowany w tej fundacji, czyli będziemy my mogli spokojnie zastanowić się, w jaki sposób, na jakich zasadach mają być dokonywane transfery na rzecz przyszłych pokoleń. Zatem majątek, który mamy dzisiaj, nie musi być tylko i wyłącznie majątkiem firmowym w postaci udziałów czy akcji. To może być już także majątek po zbyciu przedsiębiorstwa, czy w inny sposób zgromadzony, na przykład nieruchomości, które wynajmujemy, rzeczy ruchome, dzieła sztuki, bo też po to tworzyliśmy fundacje rodzinne, aby takie właśnie kolekcje zachować, żeby nie zostały sprzedane przez przyszłe pokolenia. Możemy zatem śmiało powiedzieć, że ustawa o fundacjach rodzinnych spełnia większość postulowanych przeze mnie kwestii, które były w trakcie procesu legislacyjnego podnoszone i można polecić fundację wszystkim rodzinom posiadającym majątek firmowy i większy majątek prywatny. Można polecić wszystkim tym, którzy chcą, aby ten majątek trwał przez następne pokolenia i aby zarówno przedsiębiorstwa rodzinne należące do fundacji, inny majątek był zachowany, ale także aby rodzina mogła w dalszym ciągu spójnie razem funkcjonować, bez niepotrzebnych problemów związanych z podziałem majątku, bo tutaj są duże emocje i problemy.
I właśnie w tym celu fundacje rodzinne tworzone w Polsce będą nie tylko dawały jeszcze większy impuls do inwestycji, ale będą przede wszystkim chroniły nasz majątek rodzinny, nasz kapitał przed tym, żeby nie uległ on destrukcji, zniszczeniu w kolejnych pokoleniach. Tutaj jednak muszę podkreślić, że fundacja rodzinna to nie jest zwykły transfer majątkowy, to nie jest zwykła sukcesja biznesu, która w Polsce niestety utożsamiana jest z przekazaniem władzy i majątku następcom, dzieciom zwykle, czasami kolejnemu pokoleniu. Fundacja rodzinna nie tylko zapewnia transfer do kolejnego pokolenia, ale przy odpowiednim statucie, odpowiednim zaplanowaniu transferów wielopokoleniowych mamy szansę, ażeby firma rodzinna przetrwała przez pokolenia. Jest to pierwsza szansa w Polsce, takiej nigdy nie było i dzięki tej ustawie nie musimy już korzystać z zagranicznych fundacji rodzinnych, tylko możemy to realizować przez polskie instrumenty. Zatem, proszę Państwa, od czerwca 2023 roku, kiedy będzie można już rejestrować fundację, będziemy mogli bardziej skutecznie zadbać o naszą rodzinę i nasze przedsiębiorstwo rodzinne. Oczywiście o tym informujemy w różnych naszych mediach, na przykład na blogu Doradca Firm Rodzinnych, Budując dla Pokoleń, także na naszych webinariach, na naszych spotkaniach, na których dyskutujemy różne zagadnienia związane właśnie z prowadzeniem firmy rodzinnej, jej sukcesją, transferem pokoleniowym, tym, w jaki sposób zbudować wielopokoleniową firmę rodzinną. Chciałbym tutaj podkreślić, że oczywiście to nie jest proces, który polega na tym, że przyjmiemy statut, zarejestrujemy. Dojście do odpowiedniego statutu, zapisanie odpowiednich kwestii dotyczących właśnie transferów wielopokoleniowych, to czasami jest dość długi proces. A dlatego nie warto z tym zwlekać, od tego trzeba zacząć, trzeba przygotować wszystkie nasze założenia związane z ładem rodzinnym, z naszymi wartościami, celami w przyszłych pokoleniach, a dopiero potem stworzyć fundację rodzinną. Zajmujemy się tym na co dzień, pomagamy wielu polskim przedsiębiorcom z różnych branż, różnej wielkości, ponieważ fundacja rodzinna nie jest tylko dla największych polskich przedsiębiorców. Ona po prostu jest możliwa i jeżeli ją odpowiednio dostosujemy, praktycznie dla każdego przedsiębiorstwa rodzinnego większego niż mikroprzedsiębiorstwo, czy też osoba, która prowadzi działalność jako taki swobodny doradca biznesowy, czy świadczący jakieś usługi bez większej substancji majątkowej. Wszystkie inne przedsiębiorstwa jak najbardziej mogą skorzystać z tego rozwiązania.
Tym bardziej, że i kapitał założycielski w wysokości 100 tysięcy złotych i koszty założenia nie są na tyle wysokie, aby była jakakolwiek to bariera do zakładania fundacji rodzinnych. Dlatego też zachęcam do zapoznania się z naszymi informacjami i przygotowania się do założenia fundacji rodzinnych.